Ej, to jest ostatni, zabić go! Mam ochroniarze, mam ochroniarze, mam ochroniarze. Dobra, zabiłem jednego. Siemanko moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z SCP Secret Laboratory na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie oczywiście na serwerze Awokado. Witam wszystkich serdecznie. Runda zaczyna się za 15 sekund, a więc moi drodzy, lecimy. Jesteśmy SCP-93989.
O!
Dosyć fajny SCP, chociaż wolałbym być tutaj jakimś 173 czy 096, ponieważ myślę, że rozgrywka takim
Oni lecą później, najgorzej.
No ja nie
096 czy 173 wydaje się nieco ciekawsza.
Nawet
jestem.
Ale okej, może być. Siemano wszystkim. Dobra, przywitamy się tu z naszą
Siema.
Nie wchodzę ten...
drużyną.
Gate'a?
I lecimy. I widzę się nieśmiałek, siemano.
Otworzyłem
Dobra, szukamy teraz Co?
Lajter, kim ty jesteś?
No bo ja jestem nowym to youtuberem na Awokado. <laughs> No, zobacz, sami sprawdź i wejdź.
No chodź tu.
Dobra, ja znalazłem już elewatory B, więc mogę zjeżdżać do Lighta i zrobić tam masakrę. O, ty też tu jesteś, dobra. O, widzimy cię, widzę cię 173 przez ścianę już. Dobra, zamkniemy wszystkie windy, żeby nikt nie uciekł i lecimy.
Ogólnie jestem tryhardem w tą grę, więc się
Dobra, gonię jednego naukowca, a...
<laughs> Chłopcy błagał o litość.
Mam ochroniarze, mam ochroniarze, mam ochroniarzy.
Ej, tu jest pies ogólnie.
Potwór.
Dobra, zabiłem jednego.
Dobra. Dobra, to...
Ale
Dobra, jeden ma 17 HP, jeden ochroniarz ma 17 HP, gonię go. Zabity, zabiłem trzech ochroniarzy i jednego naukowca. O, widzę cię 096. Dobra, on uciekł nam niestety. Ale dobrze, dobra, dobra robota 096 nawet. Dobra robota, jak to mówią. Dobra, 14 targetów zostało, widzę jednego klasę D. Już nie żyje właśnie. Zrobiliśmy masakrę tutaj. O to chodziło właśnie, żeby zrobić masakrę. Siema Plagus. Zamieniaj go w zombie. Wiewiór. Wiewiór. Ale masz nos. Hehe.
Dzień dobry.
Siema Kofencjusz.
Dzień dobry.
Mikrofalówka twojej babuni, ale nick. Jeszcze 2137 musiało być koniecznie do tego, co nie?
Hello.
Dobra, szukamy jakichś klas D. Albo jakichś ludzi, żeby ich oczywiście tutaj pozabijać.
Ciekawy ma
Siedzi w ulepszarce, bo słyszałem głos.
Zostało nam tutaj 8 targetów.
Dzięki za info.
O jest, widzę dwie klasy D.
Na pewno ktoś w ulepszarce.
Nie wchodź, dobra, 106 wejść tam, no.
Gdzie jest ulepszarka? To jest pytanie.
106 babcia.
cała familia to.
Dobrze, jeszcze jeden naukowiec tam jest 106.
O! Witam.
Ale im kubkę zrobiłem.
Dobra robota. O to chodzi, panowie.
Ej, dawajcie wszyscy na MTF.
No i to jest, moi drodzy, współpracujący ze sobą Team SCP. To jest po prostu naprawdę współpracujący ze sobą Team SCP.
Ej, dawajcie wszyscy tam na MTF.
I takie coś to ja lubię w SCPSL. Nie ma toksycznych ludzi, są współpracujący ze sobą ludzie.
Błagam, dawajcie wszyscy.
To ja właśnie lubię. O kurde. Dobra, lecimy dalej. To ja właśnie lubię, moi drodzy. Dobra, lecimy sobie teraz do Heavy Containment Zone. Szukać pozostałych osób.
Wiecie.
Zostały 4 targety. O kurde, ja tutaj się poprawię tylko, co nie? Ja tutaj się poprawię i idziemy na...
Danger.
O!
Light containment zone
Spojrzał.
Ktoś tam był.
overall decontamination in
Dobra, idziemy.
Aga.
T-minus 10 minutes.
I... Dobra, umrę.
Łysy, ale to przystojny.
O, jest naukowiec i ochroniarz tutaj.
No dobra, wyjebane w niego.
No, dobra, dobra. Zostań, 9-6, zostań na górze, my będziemy ich gonić tutaj. Poszli tutaj w lewo, plaga, poszli tutaj w lewo. Dobra, jeden nie żyje.
Zabijam przez ścianę?
<laughs> Zabija przez ścianę, ugryzłem go przez ścianę raz, nie?
Czekam przy lobby teraz jest.
Nie wiem, jak to się stało.
Tak.
Żyjecie?
Gonię jednego ochroniarza w lajcie. Jest to przedostatni target. Dobra, zabity. Został ostatni target, nie wiadomo gdzie jest.
Ej, czemu nikt nie...
Lecimy szukać teraz ostatniego targeta, który nie wiadomo gdzie jest. No właśnie, nie wiadomo gdzie. O, czy 9-6 właśnie dostał Rage'a? Tak, dostał... Nie, czemu? <laughs> 9-6, myślałem, że ty dostałeś Rage'a, bo... Tak, taką dziwną pozę miałeś. <laughs> Jakby dostał Rage'a, co nie? Miał taką pozę.
Ej, gdzie wy jesteście wszyscy?
Ja jestem w serwerowni.
Ja gate'a jakiegoś szukam.
Ciekawe, gdzie jest ten ostatni target. No i MTF wybiły. Tak jak myślałem.
Mobile Task Force Unit
MTF wybiły.
designated Kilo 14 has entered the facility.
O kurde. Nie robię.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols
Dobra, rozwalimy ich zaraz. Tych MTF-ów.
Dobra,
until an MTF
Gate'a mam.
operacja.
squad reaches
Panowie,
To jest
the
idziemy, idziemy.
współpracujący ze sobą Team SCP, tak jak mówiłem.
Gate'a Venom.
containment of 5 SCP subjects.
Lubię takie teamy, naprawdę. Przyjemnie się gra w takich teamach. Na tym serwerze oczywiście Awokado. Zapraszam was wszystkich serdecznie. O, widzimy już tam jakichś MTF-ów. Którzy strzelają się ze SCP-106.
Chodź, piesek. To otworzę za chwilę.
No, oby otworzyli. Dobra, otworzyli, zajebiście.
Tam się od Jani Pawlała.
A?
Dobra, i za 9-6 go zabijam, mam nadzieję.
O, nowy towar.
Chodźcie na surface, tam pewnie są ludzie.
A, łysy.
Oj. Dobra, 106 my pójdziemy.
Frajer.
Ta, jest tu dużo ludzi na surface, 106, po lewo, po lewo, po lewo.
Ej, czemu ja mam zombiaka czemu ja mam zombiaka podświetlonego? Gra działa.
Chciałem sobie zwalić konia, patrz.
Dawaj 106, tankuj, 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 bo ja mam mało HP.
Ja, mi się ten.
Ty zombiak robiłeś.
Kaczuszki.
Dawajcie panowie. Lecimy na nich.
Czemu oni się biją?
Nie wiem.
Dobrze, zabity jeden.
<laughs> Biedny.
Lecimy dalej.
Zmieniam go już.
O kurwa, co ja zrobiłem? <laughs>
Ja nie chcę być zombie, zostaw mnie.
Chcesz być zombie, chcesz być zombie. Zabiję cię. Plaga, zabij go, plaga, plaga.
Nie może tak.
Gdzie jest ten pajac?
Nie no, jak on ucieka nam.
Wszystkie SCP-ki na dworze.
<laughs> Nie no, jak tam uciekał on w ogóle, nie wiem po prostu.
Naprawdę matka bez benzyny.
Ja pierdzielam katar, przepraszam was serdecznie, że tak ustawię, ale mam naprawdę katar.
Chwilę nie
Ci co oglądali streama pewnie wiedzą. Fajna muzyczka z Cela, co nie? Właśnie, widzicie tą reklamę, wpadajcie na mojego Discorda i na Discorda Awokado, zapraszam was serdecznie. Zapraszam was serdecznie, moi drodzy. Na oba Discordy. Naprawdę jest fajna atmosfera na naszych Discordach, co nie?
Przy wyjściu i...
Siema.
Szpaku.
No i zamknięty.
Ale masz stópki, piesio.
No i jest zamknięty. No niestety. Jest dwa targety zostały. No i co my teraz robimy, Plagus?
A komputer jest?
Nie ma komputera, nie ma.
Mamy problem.
Kurde.
Ma tyle SCP-ków, a bez komputera.
Nie ma komputera niestety.
SCP komputera. Nie dla psa.
To co robimy?
Pam param param.
Dobra, jedziemy na górę.
Czekajcie, moi drodzy. Teraz powinien być respawn. Teraz powinien być respawn, no. O, MTF-y lecą, MTF-y lecą.
O,
Helikopter.
Coś dla nas.
Może.
Dobra, moi drodzy, przygotować się trzeba na rzeź.
Helikopter, helikopter.
Para py, para py.
O cholera, ale nawalają.
Powiedzcie
Ale nawalają te MTF-y. Lecimy na nich.
Operacja dominacja.
Sorry w ogóle, że to ugryzłem paznokcie, ale... Przepraszam was.
Helikopter.
A, karek skręcony.
Helikopter, helikopter.
Nie zabijajcie go, nie zabijajcie ostatniego. Nie zabijajcie ostatniego.
Trudno się mówi.
Nie zabijajcie.
Błagam, nie zabijaj, nie zabijajcie go.
Nie zabijać ostatniego, no, nie zabijać go może.
Jeszcze jeden gdzieś był, nie zabijajcie go.
Jeszcze jeden jest tam.
Zabijemy go będzie co niech otworzy.
Weźcie, nie spokilujcie SCP.
O, ma... Sierżant przy escape jest VMT-ów.
No, sierżant przy escape jest.
Nie zabijajcie go, nie zabijajcie go, trzeba się z nim
Tutaj, ale nie
No przy
dogadać.
zabijajcie, chodź.
escape'ie, piesio weź z nim negocjacje.
Ej, to jest ostatni, zabić go! Nie, to nie jest, tak, to jest ostatni, zabić go, moi drodzy. Dobra, idziemy go zabić.
Say goodbye! Hello!
Dobra, GG. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Siemanko wszystkim, pa pa.